My jedziemy przez Irak właśnie.
Ile?
Tu często, często, często.
Dem Ausgang gerne.
But it's a fast lap. Push.
Witam Cię na ostatniej rundzie porschesportscupdeutschland. My znajdujemy się na torze Hockenheimring i czujemy się szybcy. Zobacz sam, czy tym razem zdobyłem pierwsze miejsce. Za 3 minuty wsiadamy do auta, mamy czasówkę. Znaleźliśmy chwilę, gdzie jest cisza na torze, gdzie nie ma zamieszania. My jesteśmy gotowi.
My jedziemy przez Irak właśnie.
Walczymy z radiem, bo coś nie działało.
Polska myśl technologiczna.
Nie ma takiej rzeczy, której my byśmy nie zrobili.
Żeby zaoszczędzić kasę.
Tu ręka boli, tu noga. Niech się cieszy jeszcze włosami, powiedz.
Miałeś włosy?
Pokażę wam.
No.
Ja miałem jak Patrick Swayze.
Nie słyszałem o track limitach. Tempo było dobre, niestety na każdym kółku always track limit. Na pierwszym zakręcie, na pierwszej tarce spróbujemy się poprawić na czasówkę. Ubieram się i wsiadam, żeby nie tracić czasu.
Ja tak będę jechał z Jachem. Będę mu mówił, kiedy skręcać. Na pasażerze nie ma fotela, to tu se usiądę.
Słuchaj, to nie jest dobry pomysł, że ty tak girę wstawiasz tutaj. Wiesz czemu?
Czemu?
Bo ty nie hamujesz na wprost, tylko od boku.
Pedał się wygina.
Dokładnie.
No, mocno nie duszę, bo w sumie tylko go trzymam w miejscu, nie?
Trzeba dospawać drugi pedał.
Push for more lap. But it's a fast lap. Push. Very fast lap.
Track limits, track limits, push. One more lap.
Chcesz wiedzieć szybciej o tym, jakie miejsce zająłem? Wpadnij na Instagrama, tam wrzucam relacje na bieżąco z każdego weekendu wyścigowego i nie tylko.
Do drugiego wyścigu jedziemy pierwsi.
Yeah.
So first race, second, okay. Bardzo dobrze, ale niestety Magdziarz na ostatnim cię pobił.
Na obydwu wyścigach?
Ale nie, ale do pierwszego wyścigu jedziesz drugi, a do drugiego wyścigu jedziesz pierwszy. Pierwsze, drugie Tomek ty, a potem jest pierwsze, drugie ty Tomek.
And
Poda? Tak.
How much?
How much faster?
maybe 100 or 200.
Tak zajęłem w hamulec, że to mi się wyślizgnęło i se buta zawiązałem jeszcze bardziej. I wiesz, jak się chujowo jedzie z takim papciem?
Janek czasem lubi na grzyby sobie pojechać.
Tutaj w sumie dookoła toru las jest, także wiecie. <laughs> Także można jeszcze iść.
Na drifcie nie znalazł grzybów, to tutaj szukał.
Finding time is more into getting the tire even better into the window, pushing even more because you know that it's there.
Yeah.
Just the knowledge that you can push in this lap and not try to push, but to push and not to know that it works and be maybe 85%.
Push.
You need to be 105% on it. And then you will squeeze out another half a second in this one lap.
Because of the tire.
Yes.
But then it's drop.
And then it's dropping. And then you will be in the first corner like, fuck, I didn't do anything different. I'm 2 tenths behind. And this is when you are on the peak. Still, your last lap could be very fast, which means the peak hasn't been squeezed out. You have one shot on this tire, one shot, and this needs to be perfect.
To jest do kolonoskopii.
No lepiej nie.
Jestem straumatyzowany teraz. Zaatakowała mnie pszczoła.
A masz uczulenia?
Nie.
Nie masz, to dobrze.
Po prostu nie lubię.
Cześć, Paweł, chodź.
Nagrałem ci dźwięk smarkania, jakbyś potrzebował.
Czy mógłby to być prosty weekend? Nie w naszym wykonaniu. Zawsze staramy się być przygotowani na 110%, ale tym razem samochód nas zaskoczył. Sami zobaczcie, co się stało.
Ja to nie może.
Arek, ale nie wsadzę tam głowy i podstawki nie ma, bo siłownik spadnie i mam problem.
Odkręciła nam się śruba od zwrotnicy i rysowała przez całą czasówkę po feldze.
Moment, to nic nie zrobi.
Jest to cholernie niebezpieczne, bo po pierwsze, ona mogłaby pęknąć i moglibyśmy w ogóle koło stracić, albo, co jeszcze gorsze, mogłaby nam eksplodować felga.
Mamy ją.
Nie, ja obstawiam, że się poluzowała, Arek. Dzięki sprawnemu oku Pawła zdiagnozowaliśmy problem
Ale jest czas, wymieniamy.
Tak.
So why are you going to Mantai for?
i go od razu naprawiliśmy przed wyścigiem.
Jajecznicę ciągle na nowej patelni nie robisz.
They well prepared, but they don't have it.
Nie mają?
Nie.
Nie mają. They don't have it.
It's a joke.
They have only left side.
No to idź z nim, ja tu czekam. Generalnie mamy problem. Która to była śruba? To była ta, Arek? Stało się to, że niestety poluzowała nam się ta śruba. Ona się wykręciła i uszkodziła nam tutaj gwint. Ale niestety w Porsche mają niby sprzętu za 2 miliony euro, a nie mają huba jednego. Oczywiście prawego, lewy jest. Ta sama sytuacja była, Arek, kiedy? Na Hockenheim, jak byliśmy na pierwszej rundzie.
Rok na pierwszej rundzie.
Ktoś nam zaoferował sprzedaż całego zestawu z wahaczami, ale za używkę chciał 3000 z hakiem euro. Więc podjęliśmy decyzję, że dajemy nową śrubę, klej, Arek jeszcze zakołkuje. <laughs>
Gwarancja do 100 dni.
A to mamy kratkę. <laughs>
Studnię mamy tam.
Dobra, kręcimy.
Dobra, i 9 dych trzyma.
Kurwa, wiedziałem.
O kurwa.
Widziałem, jak on się za to kurwa chwycił. Jedna ręka, kurwa, dźwignia i chuj. Już kolejną śrubę Arek rozjebał, już kiedyś to odkręcał.
Ona jest dobra. Jak dostanie nową śrubę i ten będzie lepiej spał. Jachu jak da zawsze coś nowego, to jest zadowolony. Wtedy widać jego uśmiech na twarzy. Nowe.
Nie świecisz czy sobie?
Ile? Ty, kurwa, bo ile?
Dawaj, dawaj. Dobra, poszedł. Dokręć na 160. I nawet zbieżności byśmy nie musieli, ale żeby Jasiu lepiej spał.
Gdybyśmy nie ustawili zbieżności, to Jachu by nie zasnął. To nie ma szans. Czujnik ABS-u, bo tym razem jedziemy z ABS-em, nie jak na treningach. Jachu tak jeździ po prostu, nie? A po tych tarkach. Statkiem na parę. Ej, brakuje mi to kurde muzyki. Zawsze przy robocie przez muzykę.
Właśnie wyniki z czasówki opublikowaliśmy. Co prawda trochę późno, bo za ile? Za 15 minut, za 20 minut mamy start wyścigu. Wyścig GT4 trwa, jak słyszycie w tle grzejemy samochód. Naprawiliśmy wszystko. Arek z Pawłem wzięli szarą taśmę, przykleili śrubę na szarą taśmę i będzie ok. Ja nigdy się nie nastrajam.
Na razie myślę o tym, żeby się przebrać. Musiałem wypić sobie kawkę, bo pogoda jest taka zmienna i czuję, że po prostu zmęczenie wychodzi. Przymula wszystkich, no ale to wiesz, i mnie przymula przed adrenaliną, bo było takie zejście, mam takie piki na zawodach. Wsiadasz, bardzo dużo energii, później wysiadasz, zjazd, długa przerwa, więc ciężko utrzymać tą energię. Nie ma co się zastanawiać. Lecimy, co nie? Ja się lecę przebrać, widzimy się na polach i trzymajcie kciuki. I ci, co oglądają live'a, pamiętajcie, że daje z siebie wszystko.
Lasery, Jarek. Treehouse up, okej.
Trzeba bramę za dużo wiary chodzi.
A po co? To wszyscy są sponsorzy i goście tych.
Ale tyle wiary chodzi, że hej.
Why there's so much people?
Doing nothing, swagging every day around you, people know you frontin'. You telling me you got it, you must be doing nothing. Swagging every day around you, people know you frontin'. You telling me you got it, you must be, you got it, you got it, you must be, you got
Wygląda, jak mnie słońce oślepia i mam minę jak kurde, nie powiem kto.
it, you got it, you must be.
To be or not to be? Reminds me of a story.
Platz 1. Janantoszewski, der Mann in der Start Nummer 40, auch einer, der in diesem Jahr schon des Öfteren auf dem Podium war, mit dem Ausgang der Meisterschaft. Robust unterwegs, aber auch die Bianca kommt dort über.
Wyścig pierwszy. Osobiście uważam to za porażkę. Z drugiego miejsca spadłem na czwarte, auto całe, humor zepsuty. Tak jak Florian powiedział, w wyścigach czasem trzeba mieć trochę szczęścia i się ustawić w dobrym miejscu. Na starcie było dużo zamieszania i podszedłem dosyć ostrożnie do tego. Wszyscy walczyli o punkty, wszyscy walczyli o tytuł mistrza, a ja wiedziałem, że przy takiej sytuacji często dzieją się różne wypadki. Tak jak od startu pospadałem z drugiego na czwarte miejsce, tak już do końca jechaliśmy jeden za drugim.
Aber es ist ein großer in die Richtung.
Everything is happening on the start. If you are getting a good momentum on the start, then you can keep the momentum. If you get overtaken on the start, you are stuck behind, you are in the dirty air, you have problems.
Every lap he gets two tenths, two tenths, two tenths. Całe to miasto żyje tymi wyścigami, nie?
Okej.
Wyścigi są, ten tor jest związany strasznie z miastem. Połowa z tego, co tutaj jest, to są ludzie sami z tego miasta. Ciekawości se przychodzą, bo lubią motorsport, nie?
No.
Na DTM-ie tydzień temu tutaj było kupę ludzi. To tutaj trybuny były wszystkie pełne.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights.
Gdzie idziemy? To trwaj drogę.
A, dobra. Jedziemy sobie do Porsche Experience Center na imprezę.
Jest impreza z okazji zakończenia sezonu. Co prawda został jeszcze jeden wyścig, ale dzisiaj jest taka impreza, oczywiście bez rozdania pucharów. No, a ja wam nie powiedziałem, jakie są przemyślenia po wyścigu pierwszym. Znaczy start był dobry, ale pierwszy zakręt był słaby i później niestety potoczyło się to automatycznie. Spadłem z drugiego na czwartą pozycję. Wyścig dojechany w miarę równo, cały czas starałem się błędów nie robić. Trochę żeśmy przesadzili z ustawieniami auta, ale auto było stabilne do końca takie samo. Co prawda nie prowadziło się tak dobrze jak na treningu rano i tak dobrze jak na czasówce, ale jest jak jest. Mamy przed sobą jutro o 12 jeszcze jeden wyścig. Postaram się odpocząć, bo ostatni okres był bardzo intensywny i jutro wrócić z zdwojoną siłą.
Mamy na 12, to się wyśpimy.
Tak, ja się wyśpię. <laughs>
Kto się wyśpi, to się wyśpi. Udajemy, że mamy elektryka. Dobra.
V8. Hello.
Halo?
Ciekawa specyfikacja tego auta, bo to jest auto wyścigowe na ceramicznych tarczach i klockach. 1200 kg. Nawet ładnie utrzymany, nie zajechana jest. Ale jaka cisza tu jest, co nie? W ogóle nie słychać niczego. Co to jest? GT2 RS. Robi to na tobie jakieś wrażenie ten samochód, czy nie? To dla mnie na tamten robi większe. Zobacz, jakie wielkie koła ma. Tam u góry się coś dzieje? To jest jakiś system chyba wymiany baterii, co? Albo ładowania bezprzewodowego. Ja myślę, że tych reklam nie ma w ogóle w internecie. Ty, jak do iPhone'a. Ciekawy jestem, czy te samochody jeździły po ulicy? A jeździły, bo ma naklejkę. Patrz, 911 numer milionowy. Zobacz, jaka tapicerka właśnie z takimi starymi przeszyciami i drewniana kierownica. To się nie zdarza. A to auto świeże. Świeże, to ja nie chcę głupot powiedzieć, ale ta 991. Jakie wypolerowane. Nie wiem, Kostek, ale myślę, że to jest najdroższa rzecz na tym muzeum. Myślę, że takich aut w takim stanie nie ma już. Patrz, ale lusterko miał z jednej strony tylko. Nie, ty, bo to jest ten sam model. Takie inside info jesteśmy właśnie na tej imprezie. I tutaj Paweł przyszedł, pyta się mnie, co będziemy robić, a ja mówię, no nie wiem, Paweł, jeszcze czas pokaże, to mamy dopiero październik, jeszcze jedna eliminacja nam została. I właśnie się śmialiśmy, jak wyglądało rozmowa rekrutacyjna Pawła. Ja Pawła oprowadziłem, wszystko mu pokazałem, co i jak. Paweł się ucieszył, bo właśnie mówi, w końcu nie będzie zapieczonych śrub i napierdalania młotem.
W 20-letnich Oplach.
Pytanie na rozmowie rekrutacyjnej brzmiało tak, czy wiesz, co to za samolot?
W biurze ojca Jachas jest ustawiony po prostu kilka półek samolotów. I jak usłyszał, że tam w szkole miałem do czynienia z lotnictwem, to po prostu wstaliśmy i byłem przepytany z modeli samolotów, znałem wszystkie, więc zostałem zatrudniony.
I tak naprawdę wyglądało. To była szybka akcja.
I to nie są żarty tym razem.
No. Kostek właśnie wrzuca przebitki z imprezy, a ja jadę odwieźć inwestorów.
Dance.
I w tym zakręcie go wyprzedził, prawy i meta, no. Tak.
30 minut przed startem wrzucamy film.
Aj, szkoda gadać. Przypomnieliśmy sobie, że to trzeba zrobić wcześniej, bo później nie ma czasu nigdy na to. 5 minut do wyjazdu, wszystko przeanalizowane. Dzisiaj startujemy z pozycji numer 1, więc stosunkowo trochę łatwiej niż wczoraj. Zobaczymy, jak się start ułoży. Wczoraj niestety trochę ciała dałem, ale to są wyścigi, tutaj ktoś wygrywa, ktoś przegrywa. Zawsze tak było i będzie. Auto gotowe, ciśnienia ustawione. GT4, zobaczcie, zjeżdżają właśnie. Możesz pokazać, Konstanty. Jak oni zjechali, to my wyjeżdżamy. Pakuję się do auta i lecimy.
Make sure to give it a good wave in your formation lap. Wave to get the tires clean.
Momentan unterwegs. Wir sehen das Auto von Hubert Darmetko. Ah, der geht fliegen beim Anbremsen der
Safety car, safety car. If the safety car goes to the pits, it will turn its lights off and you control the pace. Can you copy? Jan, you understand me? Jan, do you copy? Do you hear us?
Sammy, you have to listen to my call, Sammy, please.
Copy. Safety car, safety car.
Ständer. Er hat Wahrscheinlich
Jan, make sure to keep your tires on pressure and temperature and do exactly the same restart.
nach wie vor Jawohl.
It was perfect.
Steht.
Copy.
Ja, nicht.
Safety car in this lap, 11 minutes to go.
Da werden sich jetzt wahrscheinlich die beiden Jungs Kai. Da hat jetzt Etienne Tönis vielleicht noch zwei. Hier erstmal rausscheren. Er ist dran. Die gibt ihm aber Jan Antoszewski nicht. Der ist einfach seinem
Yes, yes, yes.
Sometimes you gotta pray for a victory.
Dobrze, w końcu.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow.
Yeah, we won.
I never had no handouts, just came natural.
Thank
I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of all my feet when I touch the ground.
Pierwsze miejsce, weekend chyba najbardziej udany, znaczy na pewno najbardziej udany, bo mamy wygraną czasówkę, drugą czasówkę, później czwarte miejsce i wygrane. Więc można powiedzieć, że byliśmy chyba najszybsi, można tak powiedzieć. Na początku dobry start, później trochę obniżenie tempa, później znowu zaczęliśmy podchodzić. Może ta druga krzywa była trochę za późno, ale na ten moment jesteśmy zadowoleni. Na twarzy tego nie widać, ale wracamy z uśmiechem na twarzy, bo czy jest sukces, czy jest porażka, u mnie jest zawsze ta sama mina, ponieważ i z tego, i z tego można wyciągnąć bardzo dużo wniosków. My kończymy na ten sezon. Chciałbym podziękować naszym partnerom, czyli firmie Kingtony, czyli Hauser, czyli Arek Nowicki. I jeszcze wiele osób jest z tyłu za zapleczem, którego nie widać. Chłopakom na pewno za nagrywanie i bycie na zawodach. I później montaż tego wszystkiego. Nie wiem, czy wiecie, ale jak wracamy z weekendu, to mamy około terabajta materiałów i wracamy w niedzielę, oni od poniedziałku to montują, żebyście mogli w następną niedzielę zobaczyć jak najszybciej relację, co się działo. Sezon wyścigowy kończymy, ale sezon YouTube'owy dalej trwa. Czy wystartujemy i czym wystartujemy dalej, to będzie jedna wielka zagadka. Piszcie w komentarzach, gdzie byście mnie chcieli zobaczyć, a ja zmykam z uśmiechem na twarzy i miłego wieczoru. Trzymajcie się.
Teraz Konstanty, pytanie. Jest niedziela, godzina 12. Czy zdążymy?
Jeszcze 5 minut.
Jeszcze tylko render. W rundzie.